Wszystkich. O, cześć! <laughs> Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w składzie Małgosia i Ernest. Dzisiaj odpowiemy na parę takich bardzo ciekawych pytań odnośnie nowego sezonu, bo jak wiecie, już lada moment za godzinę startujemy.
Tak, z pierwszym odcinkiem. Ach, ja w ogóle... Pamiętasz, co będzie? Na czym się zakończyło? Ja nie.
No sama będę musiała sobie przypomnieć.
Właśnie muszę sobie przypomnieć, na czym to się zakończyło. Mamy dla Was zestaw pytań. Wybraliśmy dwanaście najciekawszych pytań, które zadajecie. Jesteśmy tutaj przygotowani. No i ja myślę, że pierwsze z nich, na pierwsze nie musimy odpowiadać, ponieważ wiecie o tym doskonale. Pytanie brzmi, czy serial dziewiętnaście plus wraca na antenę? No to jak wiadomo, wraca i to dzisiaj, już za godzinę.
Zaraz. Więc mam nadzieję, że wszyscy się cieszycie. Widzę, że tutaj tłumnie przybywacie. Super, pozdrawiamy oczywiście Was wszystkich bardzo serdecznie i cieszymy się, że jesteście.
Pozdrowienia.
No, ale zabieramy się oczywiście za odpowiedzi, bo po to tutaj jesteście, żeby też się dowiedzieć czegoś więcej. Więc czy oglądacie odcinki, w których występujecie? No, ogólnie to się staramy oglądać, prawda?
Tak. Ja pamiętam w ogóle, jak, jak serial się rozpoczął, to oglądaliśmy wszystkie na bieżąco i to do tego stopnia, że jak się odcinek skończył, to nie mogliśmy się w ogóle doczekać następnego.
Tak.
I czasami było tak, że byliśmy na planie, nagrywaliśmy nowe odcinki, a emisja była wtedy o godzinie szesnastej, więc nie byliśmy w stanie ich obejrzeć. I jak wracaliśmy do domu, to się właśnie cieszyliśmy, że a, jeszcze mamy odcinek do obejrzenia.
Mhm.
Teraz mamy trochę więcej pracy, więcej obowiązków, więc, więc jak oglądamy, no to musimy sobie usiąść, znaleźć tak wieczorem czas i wtedy nadrabiamy kilka odcinków do tyłu naraz. Nie ma tak, że codziennie oglądamy jeden, no bo czasu teraz mamy mniej, ale staramy się oglądać.
No, staramy się, tak, staramy się oglądać, ponieważ tak do końca nie wiemy, co się dzieje u innych bohaterów, yy, więc sami jesteśmy ciekawi, co tam słychać u tej Sary wrednej, Małkowskiej i u innych. Okej, kolejne pytanie. Dziś pierwszy odcinek po wakacjach. Co czujecie? Podekscytowanie! W końcu będzie co oglądać w telewizji.
Wracamy. No i cieszymy się, że wracamy, bo były takie ciężkie czasy, mieliśmy duży przestój, trzy miesiące nie nagrywaliśmy dla was. No i tak naprawdę wtedy nikt nie wiedział, czy wrócimy, kiedy wrócimy i czy będą te dalsze odcinki. Niestety właśnie poprzedni sezon musiał się szybciej zakończyć, ponieważ no jakby jak my nie nagrywamy, to nie ma nowych odcinków. I no teraz się cieszymy, bo nie dość, że wróciliśmy na plan do swoich przyjaciół, znajomych, cały czas pracujemy, nagrywamy nowe odcinki, no to dzisiaj pierwszy, pierwszy dzień dla was szkoły, no i dla nas pierwszy dzień nowego sezonu, więc jesteśmy podekscytowani. Cieszymy się tak samo jak wy na powrót do szkoły.
Tak, tak samo nam wesoło.
<laughs> Bo na pewno się cieszycie, zobaczycie się, spotkacie się ze, ze znajomymi, z przyjacielami.
Dobra, kolejne.
Ile jeszcze będzie sezonów dziewiętnaście plus, to nikt tego jeszcze nie wie. Wszystko zależy od tego, czy będziecie nas oglądać tak wiernie jak do tej pory e, i kibicować Melanii i jej paczce. E, więc póki będziecie nas oglądać, to myślę, że będziemy na antenie. Ja mam nadzieję, że jeszcze długo będziemy gościć w waszych telewizorach. Mam nadzieję.
Ja też.
Jak potoczą się losy waszych bohaterów? No, może jak tam u Areczka?
Woreczkę? To woreczkę. Właśnie nie wiem teraz na czym... Bo to jest tak, że jak my nagrywamy odcinki, to my jesteśmy do przodu chyba czterdzieści odcinków mamy nagranych do przodu, coś takiego. I teraz ja nie wiem, na którym się zatrzymaliśmy, bo ja jeszcze...
Nawet więcej chyba mamy.
A nawet więcej, bo ja mam w głowie już to, co wiecie, co będę grał za tydzień, co grałem tydzień temu, a nie, na, na, a nie to, na czym się zakończyło, więc nie chcę za dużo tutaj powiedzieć.
Ale dużo zmian u ciebie.
Dużo, bardzo dużo zmian. Aha, wiem, że tam było z dzieciaczkiem problem, że nie, że nie mogłem mieć swojego i to było. Napiszcie, czy wiecie już coś odnośnie pubu Addiction związanego z Arkiem. Było czy nie było? Napiszcie szybko. Było, nie było?
Chyba było. Było?
Czy nie było?
Chyba było.
Czy nie było?
A nie napisali jeszcze. Sami chyba nie wiedzą, czy było.
Piszcie.
Tak, było. Ameryka napisała, że tak, tak, było. Agata odpisała.
Było. No to jak wiecie, mam ten... Yy... A jak mnie w konia robi?
Nie, no popatrz, jak dużo osób napisało, że było.
<laughs> Nie było. Było. No to dobrze. No to w każdym bądź razie Łareczka właśnie przejąłem ten pub. Pub już jest mój. No i będzie tam dużo rzeczy się działo, nie?
Bardzo. No.
W ogóle będzie... Będzie...
Ale w ogóle to, co się wydarzy w tym sezonie, to myślę, że zaskoczy po prostu wszystkich widzów i... E, o, przepraszam.
Nie trzęść kochanie stołem, bo będziemy się... No.
Myślę, że większość by się tego nie spodziewała, nawet jak ja czytałam te scenariusze, to po prostu wow.
No ciary, ciary na całym ciele.
Szok, szok i niedowierzanie i naprawdę to będzie istne trzęsienie ziemi.
Tak. <laughs> Trochę cię tutaj musiałem rękę na stole, a mamy tutaj statyw na stole położony, dlatego będziemy rozmazani.
Aha, właśnie, bo ja trzęsę teraz stołem. Okej.
No ja, ja jestem w stanie, no w stu procentach jestem przekonany, że ten sezon będzie, ja wiem, że tak się niby mówi, z każdym następnym będzie się działo i oglądajcie, koniecznie musicie być, ale zobaczycie, yy, no właśnie tego nie mogę powiedzieć.
Mhm. A ja powiem szczerze, że się boję tego trochę trzęsienia ziemi, bo
Ja też. Będzie burza po prostu w internecie, w wszystkich social mediach, to co się wydarzy w tym sezonie.
i będzie, będzie chyba przykro trochę. To tyle powiem. Nie chcę więcej zdradzać, to już mnie Ernest łapie, żebym nic nie zdradzała.
No. I zależy dla kogo. <laughs> Już ją tutaj mam od tyłu.
Właśnie wypaplam niechcący wszystko. Dobra, kolejne pytanie. Ile lat jesteście z Ernestem parą?
Ile lat jesteśmy?
Cztery lata? Za niedługo.
Ej, mi się tutaj nie odświeżają komentarze, tylko zostały na górze, patrz. Czy Mela i Kacper wezmą ślub? Jak tam ile macie lat? Dużo osób was ogląda. Właśnie, ile osób nas ogląda? Nawet nie widać.
Oni są małżeństwem, ktoś napisał.
No to, to czyli jesteśmy razem.
Jesteśmy, jesteśmy.
Yy,
Cztery lata jesteśmy razem. Za niedługo będzie cztery lata. W listopadzie taką mamy oficjalną datę.
oficjalnie, nie?
Ale ogólnie tak już minęło cztery, cztery lata.
Ponad.
Tak.
Poznaliśmy się końcem maja na planie, czyli w maju minęły nam cztery lata, jak się znamy.
Na planie serialu.
No i w sumie od razu coś tam w jakimś czasie zaklikało. Tylko taką umowną datę mamy, jedenastego listopada.
Od razu, no nie wiem, czy tak od razu.
No mówiłem, że to była miłość od pierwszego wejrzenia.
A w ogóle słuchajcie, są inne, to, to są w ogóle inne wersje. Ernest ma co rok inną <laughs> wersję poznania.
<laughs> Nie, ja mam zawsze tą samą, tylko mam inną niż twoja.
Ojej. No, także są dwie bajki na ten temat. Dlaczego zdecydowaliście się wziąć ślub w czasach COVID? E, ponieważ planowaliśmy ten ślub już rok temu. E, zaczęliśmy pl- wielkie plany o ślubie wtedy, kiedy Ernest mi się oświadczył. E, troszeczkę ta sytuacja na świecie niestety mm, pokiereszowała nasze plany i musieliśmy się zdecydować na skromny, kameralny ślub, bo planowaliśmy wstępnie wielką imprezę, wielką fiestę dla całej rodziny. Mm, koniec końców wyszło tak, że wzięliśmy ślub w ogrodzie.
<clears throat> Mieliśmy dwieście pięćdziesiąt osób zaproszonych, nie?
Tak, ale koniec...
Tylko no, nie zdążyliśmy nawet zaprosić tych osób.
No, zdecydowaliśmy się na mały, skromny ślub w gronie naprawdę najbliższej rodziny, czyli tylko dziadków, rodzeństwa, najbliższych kuzynów, rodziców.
Rodziców.
Było nas pięćdziesiąt, było kameralnie, skromnie, ceremonia odbyła się w ogrodzie, ale było fantastycznie, ponieważ się wybawiliśmy bardzo. <laughs> Było super. W planach mamy też, chcemy wziąć ślub kościelny, ale to myślę, że przyjdzie jeszcze na to czas, wtedy, kiedy będzie spokojnie i bardziej kolorowo na świecie.
No. Myślę, że, że dobrze to powiedziałeś. Pięknie.
Jak minęły wasze wakacje?
Jak minęły nasze wakacje? W sumie wakacje mieliśmy trzy miesiące, kiedy, kiedy wszystko było pozamykane, kiedy nie mieliśmy pracy. No i wtedy e, w sumie te trzy miesiące przesiedzieliśmy, przesiedzieliśmy na wiosce.
Na wiosce.
<laughs> No, no.
W domu rodzinnym Ernesta
Tak.
Na takiej pięknej wsi.
Pięknie.
Więc było bardzo sielankowo, Złota Wieś, było bardzo sielankowo, yy, odpoczęliśmy, ja bardzo dużo gotowałam, więc troszeczkę przybrało nam się na wadze dzięki temu.
Złota wieś, bym powiedział. <laughs> Tak. Mieliśmy dużą chatę tylko dla nas. Spędziliśmy, spędziliśmy też tam święta, oglądaliśmy seriale i to nieraz były takie dni, że oglądaliśmy seriale do godziny siódmej rano.
Kominek.
Yy, poszliśmy spać, wstawaliśmy około dwunastej, pierwszej, no rozleniwiliśmy się.
Myślę, że większość ludzi chyba tak spędziło tą kwarantannę.
No. Ale odpoczęliśmy na pewno, na pewno odpoczęliśmy. No i teraz, no i teraz y, tak naprawdę w czerwcu wróciliśmy na plan.
Tak.
No i nie było czasu już na jakieś wakacje większe, ponieważ no wtedy mieliśmy długą przerwę, dlatego teraz nie mieliśmy jakby wolnego od pracy. Plus mieliśmy organizację całego wesela, ślubu, więc no nie było, nie mieliśmy na głowie wakacji, tylko, no znaczy mieliśmy coś innego na głowie, więc nie myśleliśmy o wakacjach.
No, gdzieś tam wybraliśmy się chyba na dwa dni do Karpacza, ale to takie, takie tylko dwa dni.
No,
Ja bardzo bym chciała gdzieś wyjechać, ale wiadomo, teraz znowu się robi niepewnie i <laughs> no cóż, ale tą podróż poślubną sobie przełożymy na fajniejszy czas.
no właśnie. No kiedy to się skończy, no to zobaczymy. Ja tutaj muszę na dół zjechać, bo tu jest pełno komentarzy. Chciałbym was spotkać na żywo, zwłaszcza że mieszkam niedaleko.
Wow, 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 patrz.
<laughs> Jak uważasz, czy Mela powinna powiedzieć Zuzi prawdę, że po pijaku weszła Adrianowi do łóżka? Bo powinna się dowiedzieć, skoro to jej chłopak. Co u was? Co u was? Jak tam pozdrowicie?
Aha, bo od tego się zacznie nowy sezon?
No już nie pamiętam teraz.
No, Mela jest bardzo konserwatywna, jeżeli chodzi o takie kwestie, więc możecie się domyślać, co by Mela zrobiła. Kolejne pytanie.
O której jest dziewiętnaście plus? O dziewiętnastej.
Tak, już za niedługo. Pamiętacie, jak chodziliście do szkoły? Jakie uczucia Wam towarzyszyły? Ja bardzo lubiłam chodzić do szkoły. Uwielbiałam spotykać się z moimi wszystkimi psiapsiłami, kolegami. Zawsze w szkole dużo się działo. <laughs> Tutaj Ernest raczej nie chodził, <laughs> ale nie bierzcie z niego przykładu.
<laughs> Nie, ja akurat nie przepadałem za chodzeniem do szkoły, zawsze sobie znalazłem coś lepszego do roboty. <laughs> Nie no.
A nie bierzcie przykładu. Nie wolno. Trzeba chodzić do szkoły.
No trzeba, trzeba chodzić. Znaczy ja chodziłem, to było tak, że po prostu jak, jak nie mogłem iść, to nie szedłem.
Nie poszedłem wtedy do szkoły, ale zawsze miałem nadrobione wszystkie sprawdziany, kartkówki. Więc ja na przykład, ze mną nigdy w szkole nie było problemu, bo mimo że ja miałem bardzo dużo nieobecności, to ja nigdy nie miałem zaległości. Nigdy, bo ja przychodziłem, mnie na przykład mogło nie być tydzień do szkoły, ja przychodziłem i poniedziałek, wtorek miałem na nadrobienie wszystkich sprawdzianów, kartkówek i też sam się zgłaszałem do tego, że chciałbym poprawić, więc nauczyciele jakby nie mieli, nie mieli jakby mi tego za złe, bo tam wiedzieli też, że jeżdżę w takim teatrze objazdowym, miałem cudowną panią wychowawczynią, którą pozdrawiam. I ona jakby była wyrozumiała dla mnie pod tym względem, że no, jak, jakby ja, ja miałem już szesnaście lat, na dwanaście tak naprawdę, jak zacząłem pracować sobie tak, tak dla siebie. I to było fajne, że ja mogłem sobie robić wolne, moi rodzice też mi na to pozwalali, natomiast warunek był taki, że wracam do szkoły i wszystko nadrabiam, więc dlatego ja tak do szkoły miałem dużo nieobecności, ale miałem dobre oceny i dobrą średnią. Na koniec chyba miałem <clears throat> cztery, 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 jeden technikum, no więc, więc chyba w porządku. Nie był to pasek, ale, ale była to dobra średnia moim zdaniem. No, idziemy dalej.
Przyjaźnicie się z aktorami dziewiętnaście plus lub szkoły. Aktorami.
Tak, ja się przyjaźnię na pewno z aktorem szkoły, z, Kon- z, Konrad- <laughs> z Konradem Pondo.
Przyjaźnimy się, tak, tak, tak. Ja też, to jest już nasza rodzina tak naprawdę. Tak, o dobrze, <laughs> trzęsę cały czas stołem, przepraszam.
Więc my się mega przyjaźnimy. Jest to mój y, przyjaciel, którego kocham, pozdrawiam serdecznie.
Czyli to jest Tomasz Dudziak, W F-ista w szkole.
Tak, tak. Mamy świetny kontakt, widzimy się bardzo często i pochwalę się nawet, że jestem ojcem chrzestnym jego córeczki Mai.
Więc jesteśmy już rodziną tak naprawdę.
Jesteśmy rodzinką. No i oczywiście z aktorami z dziewiętnaście plus mamy świetny kontakt, też się bardzo lubimy, spotykamy, ale, ale nie jest to jakieś chyba, w sensie nie, nie, każdy, każdy z nas jakby też coś robi innego, więc, więc jakby na planie się wszyscy lubimy, szanujemy i często wychodzimy razem.
No, każdy ma swoją paczkę.
No i nie ma chyba osoby, z którą byśmy nie mieli w ogóle kontaktu, albo byśmy kogoś nie lubili.
No nie ma, nie ma. Nawet Sarę lubimy, słuchajcie.
No.
<laughs>
<laughs> Idziemy dalej.
Czym zajmujecie się poza aktorstwem? Ja od dziecka jestem zafascynowana aktorstwem i po prostu skupiona przede wszystkim na tym, żeby grać i spełniać gdzieś tam swoje marzenia. Yy, dlatego przede wszystkim zajmuję się aktorstwem i tak jak mój mąż yy, też wspomniał, że oprócz tego zajmuję się pielęgnowaniem domowego ogniska, yy, gotowaniem, dbaniem o niego, o dom.
Tak?
Tak, tak, tak.
<laughs> I, i jeszcze, tak, jeszcze, jeszcze mówiłam o tym, że um, tak naprawdę praca na planie pochłania bardzo dużo czasu.
Ja, ja słucham tylko, czytam, co tutaj piszą, że
E, przychodzimy często na siódmą rano, e, kończymy o dziewiętnastej.
kończymy plan o dziewiętnastej.
E, trzeba jeszcze się pouczyć na następny dzień piętnastu scen na przykład, bo tak też bywa.
Wracamy do domku.
Um,
No i schodzi, słuchajcie, dwie godziny jak się pouczysz, jest godzina dziesiąta, tak jak już powiedziałem wcześniej, nie wiem, czy mnie zacinało, czy nie, ale trzeba sobie zrobić jakąś kolację, wykąpać się, no i następnego dnia znowu trzeba o szóstej godzinie wstać, żeby być na siódmą godzinie na planie. Więc no, jest trochę pracy przy tym. Nauczycie się, jak chodzicie do szkoły, to sami wiecie, jak jest wam ciężko nauczyć się wierszyka czy na kartkówkę, no a tu jednak dzień w dzień piętnaście scen. Więc dobrze, że przynajmniej tą pamięć już mamy taką wyćwiczoną, że wystarczy kilka razy, nie, sobie przeczytać i mniej więcej już, już pamiętamy. No, jakbym, jakbym miał teraz chodzić do szkoły, to szybko bym się chyba uczył.
ja też, jak mam, nie wiem, leciała na samych szóstkach, <laughs> bo już mam taką pamięć dobrą.
No. Bo to idzie sobie, no, wyćwiczyć sobie można pamięć właśnie przez taką naukę y, scenariusza.
To już nie ma pytań żadnych.
Sekundka. To co jest
Niestety, niestety nie ma żadnych pytań.
No, nie ma już pytań żadnych?
Nie ma. Musimy kończyć, słuchajcie.
Yy, no to chyba, że jeszcze jedna wasze pytania poodpowiemy i już kończymy.
Musimy już kończyć, niestety, słuchajcie, bo zaraz, zaraz i tak nam wszystko przerwie, ale bardzo Wam dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami przez te dwadzieścia parę minut i mamy nadzieję, że troszeczkę em, zaspokoiliśmy Waszą ciekawość odnośnie nowego sezonu i nie tylko, i tego, co się u nas w prywatnym życiu dzieje.
No tak.
Zapraszamy bardzo, bo już za pół godziny nowy sezon dziewiętnaście plus, więc zmierzajcie pod telewizory i oczekujcie.
W tym tygodniu wyjątkowo zaczyna się we wtorek, natomiast od przyszłego będziecie mogli go obejrzeć od poniedziałku do czwartku o godzinie dziewiętnastej T V N siedem. Zapraszamy Was serdecznie. No i co, my będziemy na pewno.
Tak, my na pewno będziemy dzisiaj oglądać.
Buziaki, trzymajcie się.
Buziaki, cześć!